Witam Was serdecznie w kolejnym cyklu treningowym programu Gymmer. W tym oto cyklu zajmiemy się przez całe dwa tygodnie superseriami. Co to są superserie? Superserie są to takie ćwiczenia, w których angażujemy naprzemienne partie mięśniowe, czyli na przykład biceps z tricepsem. Na każdym treningu zajmiemy się takimi trzema połączeniami. W sumie treningów będzie cztery, cztery odcinki Gymmera. W dzisiejszym odcinku zajmiemy się mięśniami klatki piersiowej oraz mięśniami pleców. Pamiętajcie, że pierwszą ćwiczymy klatkę piersiową, zaraz potem przechodzimy sobie na mięśnie grzbietu. Przed treningiem pamiętamy o rozgrzewce, osiem do dziesięciu minut na bieżni, e, krótkie wymachy ramion, lekki stretching i pracujemy. Zanim przystąpimy do ćwiczeń, kilka szczegółów technicznych. Pamiętamy o napiętych lekko mięśniach brzucha. Tempo wykonywania też jest spokojne, nigdzie się nie spieszymy, nie szarpiemy. Unikamy przeprostów w stawach. Oddech oczywiście, tak jest Wam wygodnie. Jeżeli chodzi o powtórzenia, proponuję około piętnastu do osiemnastu powtórzeń na każdą partię mięśniową. Jeżeli pracujemy bez obciążeń, czyli tak jak dzisiaj będziemy wykonywali pompki, robimy do maksymalnego zmęczenia. Pierwszy zestaw treningowy to dwa ćwiczenia. Pierwsze z nich to pompki, drugie z nich to podciąganie na drążku. Drugie połączenie tego dnia to wyciskanie hantli na ławce skośnej oraz wiosłowanie hantlami też na tej samej ławce. Trzecie połączenie w dzisiejszym treningu są to rozpiętki wykonywane na ławce skośnej oraz odwrotne rozpiętki. W pierwszym cyklu programu Gymmer mieliśmy trening ogólnorozwojowy, który pomógł nam się wdrożyć w siłownię. W drugim cyklu mieliśmy trening na masę, który, jak sama nazwa wskazuje, pomaga zwiększyć masę mięśniową. A teraz w trzecim cyklu treningowym mamy super serię. Jest to trening, który pomaga nam pracować nad definicją mięśniową, czyli e, kształtuje nasze mięśnie jakościowo oraz e, spala leciutko tkankę tłuszczową. Bardzo ważne jest, żeby do tego treningu dołożyć także trening aerobowy na bieżni. Przypominam ilość serii, e, trzy serie na każde ćwiczenie, ilość powtórzeń to jest piętnaście do osiemnastu. Dobierajcie sobie tego obciążenia, żeby zmęczyć się, a nie żeby tylko machnąć, że tak powiem, serię.